Jesteśmy w Szkolnym Schronisku Młodzieżowym. Gospodarz dzisiejszej Wigilii właśnie przygotował stoły. Weekend cudów dobiega końca. Tu się spotkają darczyńcy, obdarowani oraz wolontariusze. Podsumowujemy tegoroczną edycję. Już teraz mogę powiedzieć, że wszystkie paczki dotarły do rodzin. Jesteśmy dumni z darczyńców, wolontariuszy. Udało się.
Wszystkich zaproszonych gości serdecznie witam, ale najgoręcej naszych darczyńców i rodziny obdarowane. I dla nich wielkie brawa. Szlachetna Paczka jest jednym chyba z najbardziej rozpoznawalnych projektów ogólnopolskich. Wbrew pozorom Szlachetna Paczka nie robi paczki. Praca w Szlachetnej Paczce polega na tym, że wolontariusze szukają rodziny i pracują z tymi rodzinami. Darczyńcy robią paczkę, a my działamy systemowo. Pomagamy mądrze, czyli niesiemy taką pomoc tym rodzinom, która sprawia, że ci ludzie sobie dalej poradzą sami. Nie byłoby tego weekendu cudów, gdyby nie wolontariusze. Oni w sumie są taką siłą napędową całego projektu. Chciałabym Państwu przedstawić drużynę Szlachetnej Paczki Rejon Świebodzin. Będę wyczytywać wolontariuszy i bardzo Was proszę, żebyście wychodzili tutaj na środek. Adam Kamyszek, Anita Czajka, Anna Cieplicka, Beata Wojtkiewicz, Bożena Bojko, Jakub Chudziński, Janina Smorąg, Joanna Goczewska, Jolanta Muchowska, Klaudia Kwiecińska, Ludmiła Milewska, Magdalena Rutkowska-Zajma, Małgorzata Flasińska, Maria Cichowlas, Maria Witels, Marlena Kotwica, Mateusz Cejko, Michał Korepta, Monika Duda, Natalia Chodor, Natalia Paczewska i małego Stasia też poprosimy. Jest? Jest. To jest nasza drużyna, która działała w rejonie Świebodzin. Od kilku lat mamy też tutaj lidera, jest nim Rafał. I teraz powiem jako wolontariusz, nie jako żona. Odwaliłeś z drużyną kawał dobrej roboty.
Są dwie drogi, aby przeżyć życie. Jedna to żyć tak, jakby nic nie było cudem. Druga to żyć tak, jakby cudem było wszystko. Weekend cudów w Świebodzinie dobiegł końca. 20 wspaniałych wolontariuszy. Nie wszyscy tu są, byli wymienieni. Część są to studenci zaoczni, dzisiaj studiują, część pracuje, ale było ich 20. Włączyli 45 rodzin. Odwiedziliśmy 70, z czego 45 zostało zakwalifikowanych, włączonych i co najważniejsze obdarowanych przez darczyńców. Także wielki szacun dla wolontariuszy, którzy zarywali noce po to, żeby dopełnić wszystkich formalności i żeby te rodziny mogły na czas otrzymać paczki. Dziękuję im za to. Darczyńcy, bo też tutaj są wśród nas, nie wszyscy, ale dojechało część darczyńców, nasze anioły na ziemi. Dziękuję, że jesteście z nami, za wasze wielkie serce. Bez was byśmy tego sukcesu nie osiągnęli. Finał dla was jest. To jest finał dla was. Dla nas to jeszcze nie jest finał. My dalej będziemy pracowali z tymi rodzinami. Dzięki wam, dzięki waszej pomocy. Dziękuję wam, anioły na ziemi. W tym roku jest 19. edycja Szlachetnej Paczki w Polsce, natomiast my tu w rejonie Świebodzin mamy piątą, małą piątkę jubileuszową i chciałbym poprosić osobę, która od początku, od pierwszej edycji jest z nami, która nas wspiera, która nigdy nie odmawia. Wszystko, o co proszę, to zawsze dostaję, która jest takim właśnie aniołem też wsparciem. Poproszę panią Sabinę Orlicką do siebie.
Pan Rafał ma wspaniałą drużynę w postaci swoich wolontariuszy, a tak naprawdę myślę, że każdy z darczyńców też taką drużynę posiada. Ja swoją wspaniałą drużynę mam również w osobach kilkuset uczniów, ich rodziców i prawie setki nauczycieli. Ja mogę być, czy jestem ich przedstawicielem, ale Orlicka bez nauczycieli, uczniów i rodziców powiatowego zespołu nie istniałaby. Dziękuję Wam wszystkim bardzo serdecznie.
I jest jeszcze jedna osoba, która jest z nami od zeszłego roku, która pomaga nam. W tym roku między innymi też tej Wigilii zawdzięczamy tej osobie. Ale ujęło mnie to, że ta osoba stanęła murem za nami, za drużyną, za projektem Szlachetnej Paczki. Jeśli płynęły jakieś złe słowa, to umiała odezwać się i stanąć za nami i wesprzeć nas. Poproszę tutaj pana burmistrza Świebodzina.
Ojej, dziękuję bardzo. To co? Kochani, Rafał, przede wszystkim dziękuję, że mogę tutaj z wami dzisiaj być. To jest ogromna, ogromna przyjemność. Ja podobnie jak pani dyrektor tutaj jakoś nie czuję się jakoś specjalnie, może nie ma aż takiej potrzeby wyróżniania mnie w żaden sposób, bo uczestnictwo w takim przedsięwzięciu, jakim jest Szlachetna Paczka, to jest przede wszystkim ogromna satysfakcja i z wielką przyjemnością patrzy się na taką piramidę dobra, która powstaje właśnie dzięki takim ludziom jak Rafał, jak wszyscy tutaj obecni wolontariusze i to jest ogromny zaszczyt, że można być jakimś tylko takim nawet malutkim trybikiem w tym wszystkim. Ja wam wszystkim życzę przede wszystkim tego, żeby ten ogień i ta pasja i ten zapał do działania w was nigdy, nigdy nie wygasł, bo to jest coś, co stanowi integralną część tego miasta i wy z pewnością jesteście takim bijącym sercem tego, co się tutaj dzieje i ja mogę tylko powiedzieć, że jestem dumny, że mam przyjemność być jakąś taką malutką, malutką częścią tego wszystkiego i oczywiście życzyłbym sobie, żeby ta nasza współpraca dalej przebiegała w takim dobrym tonie i stopniu jak do tej pory. Szanowni Państwo, Szlachetna Paczka to jest coś wyjątkowego na skalę całego kraju. To trzeba powiedzieć głośno, jeżeli coś wywodzi się ze środowisk świeckich czy z kościelnych, to nie ma żadnej różnicy. Jeżeli coś niesie za sobą dobro, to trzeba to wspierać w każdej postaci. Dzięki serdeczne. Wszystkiego dobrego.
Jeśli lubisz ludzi, to zapraszam do kolejnej edycji w 2020 roku. Są to niesamowite emocje, które naprawdę warto przeżyć i liczę, że spotkamy się w przyszłym roku.